Witam Państwa bardzo serdecznie w drugiej części Laki w Mielęcinie. Dzisiejszy odcinek będzie o przyjaciołach, kolegach i znajomych. Dokładnie tak jak jest napisane, tak powiedziałem. Proszę Państwa, takie rzeczy jak więzienie weryfikuje znajomości, przyjaźnie ludzkie. Tak było i w tym przypadku. W tym i w paru innych, kiedy myślałem, że jestem otoczony przyjaciółmi, potem się okazywały, że to ledwie dalecy znajomi. O tych ludziach, o których myślałem, że są znajomymi, okazywali się dobrymi kolegami. Przyjaciół co prawda mam trzech tylko i aż, bo to jest duży skarb. To opowiem może po kolei. O każdym przypadku jest to przesłanie szczególne dla młodych ludzi, bo jeżeli wam się przydarzy, czego wam nie życzę, wręcz brońcie się przed więzieniem jak przed ogniem piekielnym. Jest to zmarnowany czas, zmarnowane nerwy, dlatego że wypłaszczenie intelektualne dzisiejsze więźniów jest okrutne. Okrutne, ale do rzeczy. Mam dwóch takich szczególnych przyjaciół, to jest Piotrek P., biochemik, wybitny naukowiec, na którego mogę i on na mnie liczyć o każdej porze dnia i nocy. I tutaj nie było wątpliwości, rozczarowania ani zaskoczenia. Podobnie Darek Czy, o którym na razie opowiadam bardzo mało, bo sytuacja tego wymaga. No i trzeci mój bardzo serdeczny kolega, wręcz przyjaciel. To tak jest, no bliżej na pewno jest do przyjaciela niż do dobrego kolegi. Bo mówiłem wam, to jest czynny, prawdziwy z krwi i kości gangster, którego nie radziłbym nikomu mieć przeciwko sobie. Kiedyś opowiadałem o nim. Specjalista od noża.
Natomiast nikomu nie życzę takiego wroga, a każdemu życzę takiego przyjaciela. Ja myślę, że te słowa już oddają całość mojego podejścia i stosunku do tego człowieka. Tu nie było jakby żadnych wątpliwości. Ludzie, których poprosiłem o pomoc bardziej w celu weryfikacji tych znajomości niż z potrzeby, choć nie ukrywam wcale, że jest bardzo przyjemnie wiedzieć, że ktoś na wolności o was myśli, troszczy się o wasze sprawy. Każdy żyje swoim życiem na wolności i ciężko mu jest zrozumieć, że ty siedzisz za kratami i oddzielasz sekundę od sekundy. Ten czas płynie w sposób dramatycznie wolny, jeżeli go nie umiesz zagospodarować. Ja tutaj mówię teraz o przypadku przejściówek i tego pierwszego okresu, kiedy siedzisz. No, kiedy nie masz nic i czekasz dopiero na zaksięgowanie wypiski, na pierwszą paczkę i tak dalej, i tak dalej. No to można naprawdę sekundę od sekundy dzielić. A świadomość, że ktoś myśli, jest bardzo jakby ważna. O ile parę osób nie stanowiło dla mnie zaskoczenia, mówię teraz o kolegach, bo wymieniłem i omówiłem przyjaciół. No oczywiście tutaj obecny redaktor naczelny, stary więźniarz Mięso, od razu przybył z pomocą i to nie było żadnym zaskoczeniem. Byłoby zaskoczeniem, gdyby tego nie zrobił. Nie było tutaj żadnej sensacji. Jeden z muzyków, którego celowo pozostawiam anonimowym, żeby idiotyczni hejterzy nie wypisywali kretynizmów do niego. Ten człowiek sobie ceni prywatność, a ja cenię jego prywatność. Bardzo mile mnie zaskoczył, bo natychmiast ruszył z pomocą. Ale opowiem Państwu bardzo pouczającą, ciekawą historię. Ona mi się przydarzyła bardzo dużo lat temu w więzieniu w Szczecinie. Kiedy siedziałem i oczywiście mój wspólnik pojechał sobie na święta do domu, no bo ja wziąłem całe przestępstwo na siebie. Zostawiłem też w domu dziewczynę z dzieciakiem. Zostałem w więzieniu, a jego specjalnie wypuściłem, biorąc na siebie, bo miał chorą matkę i wiedziałem, że się wszystkim zajmie. No i tu się bardzo pomyliłem. Nie miałem oczywiście co palić, nie miałem kawy. Pełna tragedia więzienna. Wiesz, Mięcho, jak to jest, co?
Nie wiem, ale...
Ale widziałeś, bo pomagałeś.
No tak.
I wyobraźcie sobie, do mnie pod celę wchodzi chłopak, wysoki, przystojny, wysportowany, ale wściekły jak osa. Jak osa.
Dwa słowa żeśmy zamienili, ja nieszczęśliwie jeszcze wtedy grypsowałem, on nie. Z tym był mądrzejszy ode mnie. Szybko znaleźliśmy nić porozumienia, chłopak niezwykle inteligentny. Okazuje się, że raper. Ale nie to jest na razie ważne. Jego jakby karierę muzyczną pomijmy na chwilę. Co innego ważne. Szybko znaleźliśmy wspólny język i się okazało, że ugotowały go dwie sześćdziesiątki. No gadaliśmy nieco o sześćdziesiątkach, że to jest, pomimo tego, że ja poszedłem na współpracę, to uważam sześćdziesiątki za ostatnie barachło, włącznie z tymi, które się później wycofały ze swoich sześćdziesiątek, bo przecież notatki urzędowe, które zostały sporządzone w tamtym czasie, nie są wycofywane, one pozostają i są używane. No, także to jest żaden wynik, że się sześćdziesiątka wycofała ze swoich zeznań i przestała być sześćdziesiątką. Ale u Kamila była ta sytuacja, że te sześćdziesiątki go ugotowały i on się bardzo mocno na nich zaczaił, bo on przyjechał do Szczecina na czytanie akt. Ja mu wytłumaczyłem, mówię, słuchaj, weź to na spokojnie, weź z nimi porozmawiaj, doprowadź do sytuacji, w której niech oni tylko powiedzą prawdę i to wystarczy. I tutaj, żeby Państwa nie zanudzać, tak się dokładnie stało. Zaczął ich karmić jeszcze kanapkami, snickersami na czytaniu akt i oni doprowadził do tego, że oni złożyli faktyczne zeznania, zgodne z prawdą. I tak, Kamil został wyczyszczony, rozumiesz? Oni potracili 60, jeszcze wyroki najgrubsze dostali. Wiesz, poszli z jednej w drugą stronę, ale sami siebie ugotowali. A prokurator zagryzł zęby i się wściekł. No i to jest jakby ten epizod, który Kamila jakby sprowadza na tory mojego życia. Kamil się przewspaniale zachował, bo zauważył, że jestem opuszczony przez wspólnika, nic nie mam. Natychmiast mi zorganizował w swoim zakresie całą pomoc. Czyli już miałem co palić, miałem kawę, miałem co jeść. Odwdzięczyłem mu się najlepiej, jak potrafiłem. Zaraziłem go nauką ekonomii. Dzisiaj, choć nie mam z nim od 12 roku kontaktu, Kamil, jeżeli nas oglądasz, to bardzo proszę o kontakt. Do tamtego czasu był już bogatym, odnoszącym sukcesy biznesmenem, tak, dzięki tej literaturze i temu symulatorowi, który mu dałem autentycznie. Mało tego, posłuchajcie Państwo. W ostatnim czasie przelatują mi w internecie, bo rzadko zaglądam do internetu, przelatują mi kawałki muzyczne. To jest, okazuje się, raper Kamil N. Więc prosimy Cię, Kamil, jeżeli nas oglądasz, to odezwij się do mnie. I też zapraszamy do programu, bo jesteś bardzo szanowany na ulicy, z tego, co ja pamiętam i w tamtym czasie, co ja jeździłem na jego teren, to był bardzo szanowany, porządny człowiek. I bardzo Cię, Kamil, serdecznie zapraszamy.
No i proszę Państwa, ostatnią taką osobą, takim bliskim kolegą jest Tomek z Mazur, o tak go nazwę, żeby nie za blisko było. Jest to człowiek, z którym się koleguję od lat i to jest następny przykład człowieka, do którego się dzwoni o każdej porze dnia i nocy i on idzie z pomocą. I ci ludzie, o których mówiłem, wszyscy mogą liczyć z mojej strony na to samo. Na tym polega życie. Ostatnią kategorią ludzi, bo nazywam to bardzo może mało elegancko kategorię ludzi. Jest to zgodne z moją ideologią życia. Wiecie, że drugim moim przykazaniem jest: nie zmieniam świata, buduję świat wokół siebie. No więc dlatego ludzie są podzieleni na kategorie. To jest świat mnie otaczający. Przyjaciele, znajomi, koledzy i mniej lub bardziej znajomi. Dlatego powiedziałem, że takie sytuacje podbramkowe, jak więzienie, weryfikują te kategorie. O ile tutaj na kategorii przyjaciele i koledzy się nie zawiodłem, o tyle kilku kolegów przeszło do kategorii znajomych, wręcz dalekich znajomych. I to jest bardzo nieprzyjemne i bardzo smutne. Ponieważ Włocławek jest małą społecznością, specjalnie przytoczę bardzo drastyczny przykład i jest mi bardzo przykro, że tak się stało. To jest Konrad H. Na czym rzecz polega? Sądziłem, że jesteśmy bliskimi kolegami. No do tego stopnia, że jak jego była żona miała problem, to wiedział, gdzie mnie znaleźć o 4 rano u mnie w domu. Bo ją pobił jej były facet, którego celowo nie wymieniam, bo skończył za to w więzieniu i to z mojej ręki. Więc nie widzę powodu, dla którego miałbym go powtórnie piętnować. To są sprawy między mną a nim. Natomiast jeżeli chodzi o Konrada, wiedział, gdzie przyjechać o 4 rano. Wiedział, że jeżdżę za pacjentem z legalnie posiadaną bronią. Ja jedną stroną miasta, a policja drugą stroną. Tak, tak było. Od 4 rano do 12 w południe. Wiedział doskonale, że może na mnie liczyć. Wyjeżdżaliśmy razem tutaj na ten basen z jego dziećmi. Przychodziłem. Wyobraźcie sobie, że jak się dowiedział, że siedzę, ani razu do Doroty nie zadzwonił. Nie mówiąc o jakiejś chęci pomocy. Specjalnie go wymieniłem z imienia nazwiska, żeby mu narobić wstydu.
Po prostu. Wystrzegajcie się takich ludzi, którzy są waszymi kolegami tylko pozornie, albo tylko wtedy, kiedy...
To nie ludzie, to wilki.
Tak, to nie ludzie, to wilki. Tak, miś ci się odbija. Oczko wypadło temu misiu. Jest to bardzo taki smutny przykład. Drugim przykładem jest pracownik Sławka, Krystian. Tylko mnie zamknęli, natychmiast wymyślił, jakby tutaj oszukać moją żonę na 4000 zł. Wyobrażasz sobie? Przy okazji samochodu, tak. Tego się, powiem szczerze, tego się spodziewałem, no w ten sposób, no to bo już nie będę mówił. A kiedy byłem na wolności, chłopak bardzo pomocny. Tak, tak, stary, no przecież jak miałem tam awarię na lotnisku, przecież przyjechał po mnie i tak dalej, no wszystko. Tylko zniknąłem z oczu, natychmiast wymyślił, jakby moją żonę oszukać na 4000 zł. A o innych kolegach, którzy stali się znajomymi, na razie jeszcze nie wspominam, bo nie ma czystej sytuacji, ale opowiem wam inną historię, którą trzymałem jakby w tajemnicy dosyć długo. Pamiętasz, jak z Afryki pisałem do ciebie, że spotkałem bardzo ciekawą osobę, lekarkę, która tam pracuje, Agnieszkę? Pamiętasz? Neurochirurga. Kojarzysz?
Mhm.
Powiedziałem ci, że jest to bardzo osoba, na razie nie powiem, kim jest. Ponieważ mnie zawiodła bardzo, to powiem, kim jest. To jest pierwsza żona Słowika. I mieszka w Afryce koło nas z córką, która podobno jest córką Słowika. To wynika z jej relacji. Specjalnie to tajniłem, dlatego że jej bardzo pomogłem, kiedy jej syna zamknęli. Kiedy miała kłopoty finansowe, ona się natomiast do mnie odwróciła plecami. To nie widzę powodu, dla którego miałbym tego nie ujawnić. Robię to dlatego, że każdy z tych ludzi, o których powiedziałem, że się tak, a nie inaczej zachowali, mają jakichś znajomych czy kolegów. Wystrzegajcie się ich po prostu. Jeżeli zrobili to mnie, zrobią to i wam. Prosta logika. Natomiast takim już na koniec odcinka jeszcze odwiedzimy Mańka, o którym opowiem na miejscu. Już był w naszym odcinku. I to jest w kategorii bardzo dobrych kolegów, ale bardzo serdecznie pozdrawiam pracownika ambasady niemieckiej, do której dzwoniłem w zeszłym tygodniu i wyobraźcie sobie Państwo, że od razu po głosie mnie rozpoznał, zanim się jeszcze zdążyłem przedstawić, jest to fan Grzegorza programu. Bardzo serdecznie Pana pozdrawiamy oraz cały zespół Ambasady Republiki Federalnej Niemiec.
Proszę Państwa, chciałbym zakończyć ten odcinek najważniejszą wiadomością z tego odcinka. Nasza wizyta w domu dziecka nie była przypadkowa. Oczywiście dokręcamy w domu, bo ja się źle poczułem ze względu na wilgotność, ale do meritum. Po pierwsze, już ten dom dziecka był pokazany w jednym z filmów, mało kto zwrócił na niego uwagę. Powtarzam Wam jeszcze raz, życie nie musi dostawać, człowiek musi dawać. Pamiętajcie, że może ktoś mieć gorzej od Was. Pomagajcie. Po wtóre rozmawialiśmy o znajomych, kolegach, przyjaciołach. Maniek, ten, u którego byliśmy w sklepie, jest wyjątkowym człowiekiem. Zaraziłem go tą akcją i kiedy ja jestem chory, kiedy jestem w Afryce, on co sobotę te owoce są dostarczane. Tak jak dzisiaj. Jest sobota, jadą owoce. I szczególne podziękowanie dla Mańka. To jest sklep na Zazamczu. Cóż ja mogę więcej powiedzieć? Człowiek o złotym sercu. I każdemu z Was tego życzę. Pokazałem cały jakby rys i przekrój moich przyjaciół, moich kolegów, moich znajomych. Podejrzewam, że u każdego z Państwa jest podobna sytuacja. Przeanalizujcie to, nie czekajcie na sytuacje drastyczne takie jak więzienia. Róbcie każdorazowo selekcję ludzi potrzebnych i niepotrzebnych. Omijajcie ludzi destrukcyjnych, omijajcie pijaków, narkomanów i nieudaczników, bo jak kotwica mogą zabrać was ze sobą na dno.
Zabrałem wnuczkę ze sobą dzisiaj do domu dziecka, żeby rozumiała, że życie nie jest tak kolorowe, jak jest kolorowe jej. Jej życie jest luksusowe. Ona musi rozumieć też, że są inne odcienie życia. I różnie bardzo w życiu bywa. Namawiam jeszcze raz do filantropii, do pomocy. Oczekuję na pytania od Państwa w tej sprawie.
Bandycka Ochota, Dezetika i Grzegorz Mięśniak. Zapraszamy. Grzesiek, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Bandycka Ochota, złote czasy nietykalni. To nasze ulice, Pruszków ludzie niesprzedajni. Normalni, nie sądzę, troszeczkę pojebani. To królowie życia, z rycia z wolnością na szali. To panowie brania, zarabiania z nerwami ze stali. Chociaż zmiana w bani, to opowiem wam, jak było. Wtedy się żyło chwilą, dobre numery się waliło. Mięśniak, Czerwus, Orzeł byli tą prawdziwą siłą, mogiłą dla ludzi, którzy chcieli nas dojeżdżać. Przyjeżdżali, dojeżdżani, odjeżdżali w przepaść. Wzniecam prologiem te ulice opowieści, Ochota i Pruszków, bandyckie pieśni. To jest prawdy przekaz, niekłamliwe treści. Ty słuchaj i weź to do swego mózgu. Lata 90., Ochota i Pruszków. Ja jestem bitem i daję tobie prawdę. Z długoletnim stażem puchy historii nie kradnę. Żeby było jasne, ważne, robię to z mięśniakiem, moim dobrym ziomkiem i dobrym dzieciakiem. Tymczasem się żegnam, czekajcie na następne moje wersy, teksty prawdy, wtedy bańka pęknie. Mógłbym tak cały czas napierdalać, lecieć, nawijać i robić hałas. Mógłbym tak cały czas napierdalać, kleić, nawijać i robić hałas. Następna nuta to będzie zamach w ramach projektu Bandyckie Czasy. Ochota i Pruszków, newsy bez prasy, prawdę kompasy bez kropli kłamstwa, chamstwa, żenady, przesady i szajstwa. Po prostu bez ugarstwa. Zapraszamy państwa. Yo.
Zapraszamy Państwa. Zapraszamy Państwa. Zapraszamy Państwa.